Fundacja Instytut Rozwoju Regionalnego prezentuje TyfloPodcast.
Dzień dobry, moje nazwisko Agnieszka Bożek, ja jestem reprezentantką firmy DMMS Media Distribution. Wspólnie z Kinem RP stworzyliśmy taki projekt, który polega na rekonstrukcji polskiego kina, wydanej jako klasyka na płytach DVD i Blu-ray. Wszystkie filmy, które są przez nas wydawane, posiadają audiodeskrypcję i napisy dla osób niesłyszących, co powoduje, że mogą być odbierane przez szerokie grono naszych potencjalnych klientów. Wiemy, że na rynku polskim bardzo mało jest filmów, które posiadają takie dodatkowe opcje właśnie umożliwiające osobom niedowidzącym lub słabowidzącym na oglądanie filmów. My zdecydowaliśmy się na to, aby udostępnić klasykę polskiego kina właśnie też i temu odbiorcy, ponieważ jakby odczuwamy potrzeby dla osób, które mają ograniczony dostęp do kultury. Chcemy krzewić polską kulturę, wiemy, że mamy się czym chwalić i chcielibyśmy to wszystkim udostępnić. W tej chwili na płytach DVD dostępnych jest 10 klasyków polskiego kina, łącznie z Misiem, Poszukiwany, Poszukiwana, Nie ma róży bez ognia, czyli takie polskie największe komedie. A na płytach Blu-ray 5 filmów: Ziemia obiecana, Człowiek z marmuru, Człowiek z żelaza, Rękopis znaleziony w Saragossie czy Sanatorium pod Klepsydrą. Także nasz katalog jest dosyć w tej chwili bogaty, ale będzie w następnym roku powiększany o kolejne tytuły.
I po włączeniu takiej płyty DVD, po otworzeniu płyty do odtwarzacza, mamy dostęp, tak, możemy wybrać i włączyć jakąś ścieżkę z audiodeskrypcją, czy ona jest od razu domyślnie dostępna, jak to wygląda?
Płyta uruchamia się w ten sposób, żeby to było bardzo łatwe i intuicyjne obsługiwanie jej. Lektor na początku pyta osobę, która chce obejrzeć film, o to, czy ma ochotę na to, żeby oglądać go z audiodeskrypcją i instruuje, w jaki sposób to trzeba włączyć. Można oczywiście tę opcję dodatkową włączyć lub wyłączyć. Ona jest dodatkiem, który jest lub go nie ma, zależnie od naszej woli.
Mhm. A jak taką płytę się zgrywa do komputera, to jak to wygląda? To można też z tą audiodeskrypcją zgrać, czy to...
No raczej takie płyty nie są przeznaczone do tego, żeby je zgrywać. One są jako produkt gotowy, jako taka płyta DVD, którą się ogląda na odtwarzaczu DVD, no ale też i na sprzęcie wyposażonym w odtwarzacze.
Mhm. A ile kosztują te filmy? Czy one są jakoś przez to droższe? Czy jak to...
Znaczy absolutnie dostrzegamy na rynku polskim dosyć wysokie ceny, jeżeli chodzi o filmy na Blu-rayu i DVD. I nasze produkty są w bardzo atrakcyjnych cenach. Jako premiery filmy DVD kosztują 29,99, a Blu-raye, co jest zupełnym wyjątkiem, kosztują tylko 39,99, co naszym zdaniem pozwala na kierowanie tego produktu do bardzo szerokiego grona odbiorcy, niekoniecznie z bardzo zasobnym portfelem. Szczególnie mówię tutaj o płytach Blu-ray.
Gdzie można kupić takie płyty?
Płyty są dostępne w ogólnopolskiej sieci salonów Empik, tutaj u nas podczas konferencji i również w mniejszych sklepikach internetowych.
I pod jakim hasłem należy szukać tych płyt dostępnych dla...
Klasyka polskiego kina, zrekonstruowana klasyka polskiego kina.
Mhm.
Ponieważ nie dodałam wcześniej, że wszystkie te obrazy są zrekonstruowane cyfrowo, jeżeli chodzi o dźwięk i jak i również o obraz. Chcemy, aby nasze wszystkie produkcje były opatrzone dodatkowymi dodatkami, jeżeli chodzi o audiodeskrypcję. Tak jak powiedziałam, odczuwamy konieczność na polskim rynku posiadania takiego produktu, który właśnie jest skierowany do bardzo szerokiego grona klientów i odbiorców.
Mhm. I napisy w języku migowym też
Być może pojawią się w przyszłości, na ten moment nie mamy tego.
na razie nie.
Na naszych płytach, które zostały wydane w tym roku, jeszcze tego nie ma.
Mhm. A jakie plany na przyszłość? Ile filmów w przyszłym roku?
Myślę, że początek roku będzie kolejnym katalogiem składającym się z około 10 płyt na DVD i 5, może trochę więcej płyt Blu-ray.
Jak to postępuje? Na Blu-ray.
Był to TyfloPodcast, pierwszy polski podcast dla niewidomych i słabowidzących. Program współfinansowany ze środków Państwowego Funduszu Rehabilitacji Osób Niepełnosprawnych.